Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie na naszym spotkaniu. Chciałabym, abyśmy na początku się przywitali piosenką. Gotowi? Zaśpiewajmy razem. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty, raz, dwa, trzy, razem. Wszyscy są, witam Was, zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś Ty, raz, dwa, trzy. Super! Słuchajcie, mamy dzisiaj zabawy matematyczne pod tytułem O kurczę! Dlaczego? Bo będziemy liczyć kurczaki. Zapraszam Was na wspólne liczenie kurczaków. Zaczynamy. Ja wystawiam, pomagacie mi liczyć. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście. Ile jest wszystkich razem? Kto pamięta? Szesnaście. Bardzo dobrze. Świetnie. Jaki kolor mają kurczaki? Żółty. Bardzo dobrze. Czy one się czymś różnią? Mhm. Bardzo dobrze. Słusznie zauważyliście, że różnią się wielkością, ale różnią się też kolorem nóg. Spójrzcie. Niektóre mają nogi czerwone, a inne żółte. Może policzymy teraz te kurczaczki, które mają czerwone nogi. Pomożecie mi? No to zaczynamy. Głośno. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ile ich mamy? Sześć. Świetnie. Policzymy teraz te, które mają żółte nóżki. Zapraszam. Liczymy.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Więcej kurczaków jest tych z czerwonymi nogami czy z żółtymi? Tych było ile? Przypomnijcie mi. Sześć. A z żółtymi nóżkami? Dziesięć. Tak, więcej jest tych, które mają żółte nogi. Bardzo dobrze. Mówiliście również, że różnią się wielkością. Są duże kurczaki, małe kurczaczki i średnie. Wiemy już, że średnich jest sześć. Ile mamy dużych? Policzcie głośno. Tak, dużych są dwa. To mniej niż sześć. Właśnie tak. Sprawdzimy, ile jest małych. Ja dotykam palcem, a wy głośno liczycie. Startujemy. Ile Wam wyszło? Osiem. Jeszcze raz, wszyscy razem. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zauważyliście? Tych kurczaków najmniejszych jest najwięcej. Tak, osiem to więcej niż sześć i więcej niż dwa. Bardzo dobrze, świetnie sobie radzicie. Brawo! Kurczaki policzone, zajęcia zakończone. Do zobaczenia, cześć!